Czas na pyszne płatki śniadaniowe. Uwielbiam je. Wow, jakie duże. Ej, Ben, oddaj mi moje pudełko. Ja też chcę. Jakoś się zmniejszyły? Nieważne, nadal są pyszne. Teraz moja kolej. Ojej, są zupełnie malutkie. Co ja mam jeść? Co za pech. To kara za kradzież. Spójrzcie, pudełko unosi się w powietrzu. A! Gdzie my jesteśmy? Dziewczyny, chyba czeka nas coś ciekawego. I to wszystko? To najmniejsza porcja makaronu, jaką kiedykolwiek widziałam. A ja jestem szczęściarą. Mam ogromne wiadro makaronu. Ogromne? Nie widziałaś, ile ja go mam. Ciekawe, czy dam radę zjeść tyle naraz. Zaraz zobaczymy. Dlaczego wy macie tyle makaronu, a ja dostaję tylko taką małą porcję? To niesprawiedliwe. Mam wykałaczki zamiast pałeczek, użyję ich. Miejmy nadzieję, że mój makaron jest przynajmniej najsmaczniejszy. Chyba nigdy się nie dowiem, bo nie da się go jeść tymi wykałaczkami. Będę jadła rękami. Co? Jedna niteczka? W dodatku to czekoladowy makaron. Już się roztopił. No dobra, zjem co mam. Mmm, jest całkiem dobry. Pyszności. To wszystko. Przybij piątkę. Ble, fuj. Teraz mam całą rękę w ślinie. Betty, jakie szczęście, że tu jesteś. Wytrę o ciebie rękę i dam ci znak, że twoja kolej. No w końcu, bo już umierałam z głodu. Czas zafundować sobie pyszny lunch. Mmm. No niezłe tempo. Po prostu mi zazdrościcie. Nie mam się gdzie spieszyć. Będę się delektować każdą niteczką, a wy będziecie siedzieć i mi zazdrościć. Mam już dosyć tego czekania. Ile jeszcze? Skończyłam. Pudełko jest puste. Hej, dosyć spania. Obudźcie się. Ben, twoja kolej. No nareszcie. Tak duża porcja wymaga odpowiednich pałeczek. Im większe, tym lepiej. O tak. Myślę, że poradzę sobie z tym stosem makaronu w mgnieniu oka. O, to dopiero porcja. Może przestaniesz machać tymi pałeczkami? Wystarczy! Przestań! Ej, to bolało! Przecież mówiłam, żebyś mi tym nie wymachiwał przed oczami. No dobra, nie będę. Będę jadł rękami. O, to o wiele wygodniejsze i szybsze. No co za uczta!
Jakie to jest dobre! Nie mogę się kontrolować. Ej, może ostrożniej. Twój makaron lata we wszystkich kierunkach. Ben, weź się w garść. Jedz jakoś kulturalniej. Nie mogę, to jest zbyt dobre. Chcę zjeść ten makaron jak najszybciej. Mam pomysł. Ojej, nie wiedziałam, że do pudełka z makaronem można wejść. Benowi się udało. Słuchaj, Paige, to nasza szansa. Odegrajmy się na nim za to, że próbował nas wybrudzić. Ale fajnie, co? Ile makaronu! Zjem go do ostatniego kawałeczka. Co za uczta rewelka! I to ma być wszystko? To najmniejsza kola, jaką w życiu widziałem. A ja nigdy w życiu nie widziałam większej butelki. To odwróć się i zobacz, jaką ja mam butelkę coli. Zdecydowanie wystarczy, żeby napić się do pełna. I tylko ja nie mam szczęścia. Dziewczyny, to będzie najszybciej opróżniona butelka coli, jaką kiedykolwiek widziałyście. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Może trzeba potrząsnąć. Aj, ale lipa! Kurczę, nic mi nie zostało. Ben, nic nie wypiłeś. Masz całą kolę na twarzy. Zobaczmy, gdzie będzie twoja kola po tym, jak dobrze nią potrząsnę. Dlaczego to robisz? Myślisz, że to powstrzyma mnie przed jej wypiciem? Mylisz się. I tak to zrobię. Żadne tryskające fontanny mnie nie powstrzymają. Ej, uważaj! Będę mokry i lepki. Nie obchodzi mnie to. Będę rozkoszować się moim ulubionym napojem. I co? Dobre było? Tak. Nigdy w życiu nie piłam coli aż tak szybko. Ale to było niesamowite. Niesamowite i zabawne. Uśmiałam się, jak na to wszystko patrzyłam. Paige, czy myślisz o tym samym, co ja? O nie, nie śmiejcie dotykać mojej butelki. Bo co? Proszę, nie! Trzeba, trzeba. Nie będziemy nią potrząsać. Włożymy do niej tyle mentosów, że nawet ci się nie śniło. Będzie naprawdę super. Zobaczysz. Za chwileczkę będzie prawdziwa eksplozja. Uważaj. Ojej, to prawdziwy deszcz z Coca-Coli. Myślałam, że będzie gorzej, ale jest po prostu smacznie. Super! My też na tym skorzystamy. Szkoda, że deszczyk skończył się tak szybko. Ale zawsze można napić się coli z kałuży. To jest pyszne! Nic na świecie nie smakuje lepiej niż kola. Masz całkowitą rację. Mmm, palce lizać.
Jajko? Nie przepadam za nimi, ale dobrze, że trafiło mi się takie małe. Masz szczęście, ja mam dużo większe jajo. Większe? A widziałyście moje? Chyba nawet jaja dinozaurów były mniejsze. To straszne! Wiecie co? Po raz pierwszy w życiu cieszę się, że mam najmniejszą porcję. To będzie łatwizna. O nie! To jajko jest surowe! Co za masakra! Nigdy w życiu nie jadłam surowego jajka. Fu, to obrzydliwe! Nie da się tego opisać słowami. Dlaczego się śmiejecie? To nie jest śmieszne. To bolało, wiesz co? Właśnie sobie przypomniałam, że zostawiłam w domu włączone żelazko. Muszę lecieć, pa! Aj! Ojej! Jak boli! I to jajko! Nie! O mamo! Ble, co za okropność! Nawet wygląda obrzydliwie. Omal nie zwymiotowałam. Masakra! Ben, z czego się śmiejesz? Masz przed sobą jajko, które jest sto razy większe niż moje. Muszę to jeść! To jakiś koszmar, mam nadzieję, że nie jest surowe w środku. Sprawdzę to kijem baseballowym. Nie, zrobię to inaczej, piłą łańcuchową. Kurczę, skorupa jest mocniejsza niż myślałem. Będę musiał użyć najtwardszego przedmiotu w tym pokoju mojej głowy. Ojej, nie pomogło. Co za koszmar, jak to rozbić? Dobra, mam to gdzieś. Ojej, rozbiło się. Teraz nie mogę tego spróbować, przykro mi. Niby dlaczego? To troszkę okrutne, ale takie są zasady challenge'u, proszę. Możesz to zlizać. Obrzydliwość! Teraz rozumiem was, dziewczyny. Nie ma nic ohydniejszego niż surowe jajka. Paskudztwo! Ble! Ochyda! To nie wszystko, jeszcze skorupka. Raz kozie śmierć. Jakaś dziwna kulka. Oby tylko była smaczna. Hmm. Mam taką samą, tylko dużo większą. Właściwie to wygląda jak żelek. Ładnie pachnie. Mam nadzieję, że to coś pysznego, bo ja mam największą kulkę. Co to będzie? Boję się. Ja też. Czemu panikujemy tak wcześnie? Najpierw musimy spróbować. Myślę, że to będzie pyszne. Ciekawe, co jest w środku. Tadam! Papryczka. Fajnie, ale teraz musisz ją zjeść. Zjeść? Masakra. No dobra, chyba nie mam wyjścia. O, rety! Nie spodziewałam się, że będzie taka ostra. Ja płonę! Kurczę! Serio? Mam nadzieję, że nie wszystkie kule mają w środku papryczki.
Dobra, spróbuję. Jak na razie jest całkiem, całkiem pysznie. A ja już się o ciebie boję, Ben. Niepotrzebnie jest dobrze. Nic nie wskazuje na to, że wewnątrz kryje się coś nieprzyjemnego. O nie! Za wcześnie się ucieszyłem. Aj! Kurczę! Najwyraźniej we wszystkich czekają papryczki. Dobrze, że już po wszystkim. Ojejku! Dobrze, jestem silna. Muszę się wziąć w garść. Co mi tam jakaś papryczka? Zrobię to teraz. Do ataku! Zjem to. I zrobię to szybko. Dam radę. Jestem naprawdę odważna. Ojej, to jest trudniejsze niż myślałam. Mój język płonie. Ale muszę skończyć. Zagryzę to żelkiem. Ojej! Działa! Jak mogliśmy na to nie wpaść? Ten fajny lifehack powoli przestaje działać. Jak piecze! Pomocy! Ratunku! To okropne! Jest tak ostre! Chce mi się krzyczeć! Lepiej uważajcie! Wypuszczam z siebie płomienie ognia! Ojej! Zaraz wszyscy spłoniemy! Chwileczkę. Aj! To było hardkorowe. Ojej! Ogień roztopił żelka. Trzeba go teraz zlizać ze stołu. Co jest całkiem fajne. Mmm, pyszne. Zlizać ze stołu? To takie niehigieniczne. I co z tego? Ale za to pyszne. Subskrybuj multido Challenge, żeby nie przegapić innych zabawnych i smacznych wyzwań. Następnym razem będzie jeszcze śmieszniej, więc zostań z nami. Do zobaczenia. Pa, pa!